Jak Robin Hood też mi się tak tłumaczyć, okradłem, może i okradłem, ale dałem na biednych, tak? No nie, no praworządność polega na tym, że nie można robić w taki sposób, tak?
Ale my nikomu nie okradliśmy.
Że nie można.
Ale komu ukradliśmy, panie pośle?
Zabieracie podatnikom. Podatnikom kradniecie najpierw, żeby się popisywać potem rozdawnictwem. To dotyczy wszystkiego, nie tylko oczywiście tego.
Ale to każdy program może pan, to 800 plus pan.
Tak, tak, no właśnie o tym mówię.
Przede wszystkim chciałbym przywitać moich, ale państwa gości tradycyjnie. Od mojej prawej do mojej lewej. Mariusz Gosek, Suwerenna Polska.
Dzień dobry państwu, kłaniam się.
Dobromir Sośnierz, Konfederacja.
Dobry wieczór.
Doktor Błażej Poboży, Kancelaria Prezydenta.
Dobry wieczór.
Jacek Bartmiński, Polska 2050, wiceminister aktywów państwowych. A Bartmiński, przepraszam.
Bartmiński, dzień dobry. Dobry wieczór.
Dorota Łoboda, Koalicja Obywatelska.
Dobry wieczór.
Paulina Piechna-Więckiewicz, Lewica.
Dobry wieczór.
To Dobromir Sośnierz. Nie ma nic nadzwyczajnego w tym liście?
Znaczy to, że Fundusz Sprawiedliwości jest wydawany tak, a nie inaczej, to wiedzieli wszyscy, więc trudno, żeby pewnie prezes Kaczyński tego nie wiedział. Problem polega jednak przede wszystkim na tym, że to wbrew temu, co Donald Tusk mówi, było w dużej mierze, przynajmniej w większości, wydawane właśnie zgodnie z prawem. Tylko że to prawo było tak napisane, żeby można było je wydawać dowolnie. Tak? To była po prostu poręczna sakiewka dla Solidarnej Polski, dla ministra Ziobry, żeby on mógł robić to, czego nie pozwalało mu brak dostępu do funduszy partyjnych, do subwencji partyjnej, której Jarosław Kaczyński mu poskąpił, wbrew oczywiście wcześniejszej umowie. Solidarna Polska została oszukana i nie dostali tych pieniędzy. W związku z tym no, na pocieszenie mieli do dyspozycji taki fundusz, który mogli wydawać. Właściwie ustawa napisana była tak, żeby mogli go wydawać dość dowolnie. I w większości przypadków te oskarżenia prokuratorskie będą pewnie z tego powodu umarzane, no bo to ściśle rzecz biorąc, to widać, że to jest oczywiście jakaś forma korupcji politycznej, ale jest de facto zalegalizowana poprzez tak, a nie inaczej napisaną ustawę. Więc przypuszczam, że to znowu będzie z dużej chmury mały deszcz.
Pan prezes Kaczyński to jest państwowiec, to nie jest Donald Tusk. Przychodził do pracy, pracował do późnych godzin nocy i tego typu listów były tysiące. Ja sam się odnosiłem do jakichś wątpliwości, zapytań pana prezesa.
To, co pan mówi, nie działa w obronie prezesa Kaczyńskiego, jeśli takich listów były tysiące.
Pan prezes Kaczyński, ale już pani mówię, pan prezes Kaczyński pytał wszystko, kierował partią. To nie jest Donald Tusk, który haratał w gałę i w ogóle w Sejmie go tam nie widać.
Późno zaczynał pracę, późno kończył.
Tak? Kiedy pani ostatni raz Tuska widziała w Sejmie, premiera Tuska, przepraszam. A odnosząc się do funduszu, no, ale to co?
No właśnie jest premierem, to jest w kancelarii prezesa Rady Ministrów.
No ale jest też posłem, to powinien być tak jak był pan prezes Jarosław Kaczyński, jak był pan premier Morawiecki, był wicepremierem, co często też przypominacie, drodzy państwo.
Ale pan Jarosław Kaczyński nie był premierem, z tego co pamiętam. Znaczy, tak, ale nie był prezesem Rady Ministrów.
Ale pani poseł, jakby mógł chwilkę jednak bez przeszkadzania.
Jeżeli chodzi natomiast o ten Fundusz Sprawiedliwości, zobaczcie państwo, jaką narrację zbudowaliście. Czyli mówicie tak, bo jak wyglądał wniosek? Szpital, czyli na przykład Szpital Wojewódzki w Kielcach, to też Wyborcza o mnie opisała. Gigantyczny skandal. NIK miażdży Fundusz Sprawiedliwości. Wie pani w jaki sposób? Tomograf trafił do szpitala. My za chwilę już słyszymy prokuratorów w zorganizowanej grupie przestępczej. Po prostu tam trudno było wytrzymać, żeby się nie śmiać. To był prokurator, który stosował areszt wydobywczy względem Staruchowicza. Tak, to jest ten sam prokurator. To jest ten sam prokurator od księdza Olszewskiego. I on uzasadniał również wniosek ministra Romanowskiego. Naprawdę twardy prokurator o silnych poglądach politycznych, dodam. Do tego i mówię to z pełną odpowiedzialnością za te słowa. Zorganizowana grupa, która działała w ten sposób, że był organ prowadzący, marszałek województwa, dyrektor szpitala się do niego zwracał, pan minister jako poseł ziemi świętokrzyskiej usłyszał, że zepsuł się tomograf komputerowy. Środki z Funduszu Sprawiedliwości zostały przeznaczone na zakup tego tomografu komputerowego. Opiniował to też konsultant wojewódzki i co to była ta zorganizowana grupa przestępcza, teraz wszyscy pójdą siedzieć, bo jest tomograf, którym zostało zbadanych 50 tysięcy, ale na to, ale Fundusz Sprawiedliwości, ale bo państwo tak mówicie, jakby ktoś coś ukradł z tego Funduszu Sprawiedliwości.
Co w tym sposobem to można wszystko podciągnąć pod Fundusz Sprawiedliwości, że to pomaga ofiarom przestępstw.
Niech pani zrozumie, że nawet, ale kwestionuje pani
Publiczne pieniądze, tak.
Szkoda Skarbu Państwa oceniana na 112 milionów złotych.
autorytet pana senatora, a ówczesnego prezesa Najwyższej Izby Kontroli Krzysztofa Kwiatkowskiego. On powiedział, pieniądze były wydawane zgodnie z ustawą. To dobrze, że sprzęt trafiał dla szpitali. A wie pani co, a propos strażaków, można zerknąć na mój Facebook. Ja z nimi wczoraj się spotkałem w 3 miejscach. Pytają państwa przede wszystkim, więc ja pozwolę sobie zadać to pytanie, kiedy uruchomicie wreszcie jakieś środki dla ochotniczych straży pożarnych, które są pierwsze na miejscu zdarzenia?
A kiedy dla zawodowych jak traktowaliście zawodowe straże pożarne?
Bo to, że wy krucjatę prowadzicie, to, że polikwidowaliście programy i teraz tak, ci strażacy się zastanawiają, czy za chwilę też oni nie będą w tych zorganizowanych grupach przestępczych i ten sprzęt za chwilę, konfiskata rozszerzona zaraz będzie.
Bo ochotnicze straże pożarne dostawały wozy za miliony, które wyjeżdżają 3 razy. Wyjaśni prokurator.
No, prokurator właśnie. Mam nadzieję, że drodzy druhowie ochotnicy słyszycie, jak działa ta koalicja. Wyjaśni prokurator, czy byliście w zorganizowanej grupie przestępczej.
Czy właściwie były wydawane pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości?
Pani poseł, straże pożarne są pierwsze na miejscu zdarzenia. Bardzo i to pokazują statystyki. Pan minister za chwilę jest fachowcą tutaj, pan minister Błażej Poboży.
Ale to nie chodzi o to, żeby ich nie finansować, tylko czy koniecznie akurat z tego funduszu w waszych okręgach wyborczych.
Ja zostawiam to panu ministrowi, ale w jakim moim okręgu?
Chodzi o to, że wplątaliście
Przecież to wie. Pracuje pan nad
Jakie?
ochotnicze straże pożarne w swoją kampanię wyborczą.
budżetem.
I nie chodzi o to, żeby ich nie finansować, tylko w przejrzysty sposób, a nie w okręgach wyborczych, gdzie moglibyście zyskać na tym Kolejny mandat.
Pani poseł, ja coś, to jeżeli mogę, tak już konkretnie i dobitnie. Wie pani, w 2000 2019 roku, jeżeli Ministerstwo Sprawiedliwości robi tą grafikę, na którą się powołujecie, oni ją tam zmieniali kilka razy i oni nie wiedzą, że na przykład w okręgu świętokrzyskim jest 3 posłów Solidarnej Polski, czyli wtedy senator Jacek Włosowicz, poseł Zbigniew Ziobro i poseł Mariusz Gosek. Nad moją głową jest 9 milionów. Jeżeli już chcieli, bo 2 tomografy trafiły, zamiast przedzielić to przez 3. Tam jest takie niechlujstwo, że my po prostu zmiażdżyliśmy tych
To rzeczywiście, panie pośle, największy problem.
Myślę, że to tak, myślę, że nie jest to clue całej sprawy.
prokuratorów na komisji. Wie pani, ale ja pani jeszcze powiem, jeszcze raz. Jeżeli za tomograf, proszę wyznaczyć, ja nawet już bez tego prokuratora chętnie pójdę siedzieć, odsiedzę ile trzeba. Gdybym drugi raz miał to zrobić, również podjąłbym takie same działania.
Ale wie pan co? Różnica polega na tym, panie pośle, że my nie mówimy,
Naprawdę, możecie nas wsadzać za te tomografy.
Ale proszę nie robić z siebie.
czy ktoś ma siedzieć, czy nie siedzieć, bo to jest kwestia prokuratury i sądu.
Za te aparaty USG, za te tomografy możecie nas wsadzać.
Znaczy proszę nie robić z siebie bohatera, bo po
Nie nam decydować o tym.
Ale ja nie robię z siebie bohatera, to wy robicie ze mnie przestępcę.
prostu wobec państwa są poważne zarzuty, które będzie wyjaśniała prokuratura, że wydawaliście środki z Funduszu Sprawiedliwości, no na przykład
Ale jakie? Ale niech pani powie jakie. Ale jakie te zarzuty? Ale na co? Na co wydawaliśmy? Ale na co? No.
być może na ten tomograf, tej sprawy nie znam, albo na wozy strażackie, które...
I co? I co to jest przestępstwo zdaniem pani? No ale to pozwalała na to ustawa. Pan poseł Dobromir Sośnierz wskazał.
No ja rozumiem, że stworzyliście takie prawo, które pozwoliło wam zgodnie z przepisami wykorzystać pieniądze na takie prawo.
Ale nie uchwałę tak jak wy, ustawę. A wy nawet prawa nie tworzycie, panie poseł.
No bo pan poseł się tu na Dobromira Sośnierza powołuje. Jest dobry moment, żeby włączył się w dyskusję.
No bo o ustawie tylko mówię.
Ja jeszcze tak, żeby widzowie może, spróbuję tak, żeby widzowie zrozumieli może tacy mniej wtajemniczeni, o czym my właściwie dyskutujemy. No więc generalnie problem polega na tym, że państwo z PiS-u, z Solidarnej Polski w szczególności, stworzyli taki fundusz, który teoretycznie miał służyć ofiarom przestępstw. W praktyce napisali ustawę tak, że mogli te pieniądze wydawać dość dowolnie i to w dowolnych miejscach. I zadziałał typowy mechanizm takiej politycznej korupcji, że państwo starali się wydawać te pieniądze oczywiście na jakieś tam w miarę możliwości szczytne cele, ale w swoich okręgach wyborczych, tam gdzie mogło to odnieść, dzięki temu, gdzie państwo mogli odnieść dzięki temu korzyść wyborczą, tak? Więc jak państwo z tego streszczenia się zorientowali pewnie, no nie różni się to radykalnie od tego, czym się większość populistycznych polityków zajmuje na co dzień. Tak? No generalnie politycy zajmują się właśnie tym, że starają się wydać pieniądze tak, żeby zyskać wdzięczność wyborców, żeby kupić sobie was, wyborców, za wasze własne pieniądze. Generalnie do tego się to sprowadza. To, co odróżnia tutaj przedsięwzięcie pod tytułem Fundusz Sprawiedliwości od tych standardowych metod tej politycznej korupcji, to jest jego stopień zuchwałości jedynie, że to tak bardzo swobodnie pozwoliliście państwo sobie tym dysponować, że no, dało to materiał asum do tego, żeby w tej chwili to wyświetlać, no bo to ta skala jakby niedorzeczności, że tu Fundusz Sprawiedliwości, a tutaj, prawda, tak, takie rzeczy jak tomograf do szpitala, no
Ofiary przestępstw, wypadków z pobić.
widać, że to nie pasuje, tak? No, pan bardzo Rozciągliwie traktuję tę definicję.
Ofiarą przestępstwa.
I tak się zachowuje trochę jak Robin Hood, prawda, że tam, no co z tego, że może i to nie było zgodnie tutaj z pierwotnym celem tego, ale ja jestem dumny, bo fajnie, bo dałem ten.
Było. Ofiary przestępstw korzystają.
No jak Robin Hood też mi się tak tłumaczyć, okradłem, może i okradłem, ale dałem na biednych, tak? No nie, no praworządność polega na tym, że nie można robić w taki sposób, tak, że nie można.
Ale my nikomu nie ukradliśmy. Ale komu ukradliśmy, panie pośle?
Zabieracie podatnikom. Podatnikom kradniecie najpierw, żeby się popisywać potem rozdawnictwem. To dotyczy wszystkiego, nie tylko oczywiście tego.
Ale to każdy program może pan, to 800 plus pan, to co, 800 plus to też jest kradzież?
Tak, tak, no właśnie o tym mówię, że to... Tak, oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
To wszystko jest kradzieżem, każdy program?
Kradniecie jednym, żeby dać drugim, czasami tym samym.
To ile oni kradli, jak za nich nic nie było?
Czasami tym samym. Ale to oni też to robią. No teraz to co przecież
No to a za nich nic nie ma.
Również nie uważamy, że to kradzież.
To ile oni tam kradną, jak za nic nic nie ma?
Ta mapka, w której zaprezentowano program teraz tego alternatywnego Megalopolis, prawda, coś tam, z wyciętym kwadratem,
Akurat tutaj
Przecież oni w ogóle programów nie mają.
gdzie teraz nie ma żadnych tam połączeń
mamy.
Siedzą tylko i rozliczają.
kolejowych w rejonie, gdzie PiS ma większe poparcie, to jest dokładnie to samo, co wy robiliście, tylko w drugą stronę teraz, tak? Oni to zrobili po prostu trochę inaczej, tak? No wycięli po prostu za karę rejony, które głosują na PiS ze swojego programu i zaraz, żebyście sobie wyborcy popamiętali, że jak nie głosujecie na Tuska, to figę zobaczycie, a nie tam autostrady czy tam koleje, prawda? Więc to oni robią też to samo, tak? I wszyscy politycy populistyczni robią generalnie to. Kupują was za wasze własne pieniądze. Tylko tutaj jest kwestia skali zuchwałości tego przedsięwzięcia. Tak tytułem wyjaśnienia.
Ale wie pan co, panie ministrze, naprawdę powiedzcie, co wy dla Polaków oferujecie.
Tylko tym zwalnianym z cargo nie jest do śmiechu, myślę.
Bo dzisiaj to tak, komisje śledcze, tylko tak, tu działa komisja śledcza do spraw Pegasusa, tam jest zespół śledczy, który wyjaśnia Pegasusa.
Podwyżki wynagrodzeń dla nauczycieli, podwyżki dla pracowników socjalnych, aktywny rodzic, renta wdowia.
Miało być kilkaset osób inwigilowanych. Jest ten, no naprawdę, zacznijcie wreszcie.
Tak naprawdę mogę długo, panie.
Podwyżki
Bo
Musi mnie pan słuchać.
energii, podwyżki...
pani minister
Tak.
Bo tak musi pan słuchać po prostu.
Znaczy to jest my... Gdyby pan słuchał, to by pan usłyszał, co powiedziała pani ministra a propos pieniędzy, które wydajemy i program.
Pani minister, nie ministra.
Minister.
Ale
Ale ja...
Nie
Że
pozwolicie, że będziemy się
ma takiego słowa.
będziemy,
nazywać tak, jak my chcemy.
Nie kaleczcie języka.
pozwolicie panowie,
Nie, no nie pozwolimy.
że będziemy używać...
Jak pani musi, to tak,
W
W obronie
ale...
drugiej RP też
Właśnie tak,
polszczyzny będziemy przeszkadzać.
były feminatywy, panowie,
dokładnie tak.
Pani musi.
Nie, to są
naprawdę.
Natomiast tak.
wydumane feminatywy, nie ma
Naprawdę.
Natomiast
takiego słowa.
Wydumane feminatywy w
Tak.
wydumane to państwo mają opinię na temat
dziennikach z drugiej RP. Proszę sprawdzić.
No to jak pani powie na wojewodę?
działań rządu 15
No bo to
No to może Kochanowskiego
października.
wojewoda to jak pani powie na wojewoda?
niech pani odkopie i stosuje te słowa dzisiaj.
No to jest dopiero ogórkowy temat, panowie,
Nie, przepraszam.
Czy byłby pan
chyba w tej chwili.
Ja tu, przepraszam, panie poseł, ja tylko na sekundkę.
na tyle uprzejmy, żeby przestać przerywać?
Ale wojewoda to kto?
Czy mógłby pan przestać przerywać?
Przepraszam, nie, panie pośle, przepraszam, panie poseł, ja tylko na sekundkę,
Opowiadanie o tym, że nic nie zrobiliśmy i nie mamy żadnych programów, są po prostu kłamstwem.
A ile ze 100 konkretów, pani poseł, ile z tych 100 konkretów na 100 pierwszych dni zostało zrealizowanych?
A ponieważ...
Ja bardzo życzliwy jestem jako też w drugiej naturze swojej zawodowej dyplomowany politolog. Naliczyłem 12, ale jestem w mniejszości, bo większość uważa, że 10. To ile jest w 100 dni zrealizowanych?
Pan prezydent nie pomaga. Pan prezydent wetuje nasze ustawy, nawet ustawę, którą wszyscy, jak państwo posłowie tu siedzicie, poza nami rozumiem,
Tak.
Ale to było pytanie do pani poseł z Koalicji Obywatelskiej.
Poparliście, czyli ustawę o Poczcie Polskiej. Pan prezydent wetuje wszystko.
Pan nie wiem, po co występuje teraz w roli jakiegoś
Jesteśmy we wspólnej
Ale
adwokata.
koalicji rządowej.
pan jako politolog sobie doskonale
Panie
Ale to ile?
zdaje sprawę, że to był program Koalicji Obywatelskiej zakładający, że Koalicja Obywatelska będzie w stanie całkowicie realizować ten program.
Ilu ze... Aha. Czy koalicjanci pani przeszkadzają, wam przeszkadzają realizować program wyborczy, tak?
Mamy rząd koalicyjny. Oczywiście, że mamy różne i jesteśmy, znaczy, wie pan co, jakby pan był teraz...
Nie, no świetnie. Proszę państwa, a zatem dlatego nie jest realizowany ten program, bo Koalicja Obywatelska ma złych koalicjantów.
Nie.
Ale robi wszystko Donald Tusk, żeby tych koalicjantów ogryźć do ostatniej kosteczki, wyeliminować i wtedy w drugiej połowie kadencji będzie realizować swój program. No, bardzo proszę, ale to jest po prostu program jednak taki mocno humorystyczny nam się zrobił w tej chwili, dzięki pani poseł, ale bardzo proszę.
Dobrze, teraz mogę ja dokończyć. Dobrze. Koalicja 15 października nie jest autorytarnym rządem jak Zjednoczona Prawica i nie jest tak, że jedna osoba, czyli premier, narzuca wszystkim, co mają robić. Od początku było wiadomo, od utworzenia tego rządu, że poglądy na różne obietnice są inne.
Kwota wolna, 60 tysięcy.
Inaczej się zapatrujemy na składkę zdrowotną, inaczej się zapatrujemy na podatki, inaczej na niedziele handlowe.
No wygodne, bardzo to wygodne, bardzo wygodny,
No ale na tym polega demokracja,
Nazywa się
bardzo wygodny pomysł.
że trzeba, na tym polega demokratyczny proces,
proces demokratyczny.
Ale nie mówiliście tego państwo w kampanii.
że między sobą dyskutujemy o tym. Natomiast państwo są... No bo my prowadziliśmy kampanię koalicji wyborczej.
Wy mówiliście trzecia droga albo trzecia kadencja PiSu, a szliście po trzecią kadencję Tuska i taka jest prawda.
Całe szczęście, że wam się nie udało pójść po trzecią kadencję, bo to państwo by tego nie przetrwało.
Po Tuska szliście kadencję, oszukaliście Polaków.
Proszę państwa, jest takie
Trzeba było powiedzieć, idziemy po trzecią kadencję Tuska, a nie trzecia droga albo trzecia kadencja PiSu.
powiedzenie o tym, że się odwraca kota ogonem.
A dzisiaj sobie siedzicie tam grzeczniutko, miziu, miziu.
Właśnie w tej chwili mamy do czynienia z taką sytuacją, w sytuacji, w której...
No tak jest.
Każdy by chciał mieć ostatnie słowo w tej dyskusji, a ja mam ten przywilej czy przekleństwo, że to ja jestem zawsze tym ktośem. I ono jest zawsze przyjemne, bo mogę po prostu podziękować naszym widzom za to, że byli z nami. Znowu od mojej prawej do mojej lewej, moimi, a wszystkim Państwa gośćmi. Mariusz Gosek, Suwerenna Polska.
Dziękuję, panie redaktorze, kłaniam się państwu.
Dobromir Sośnierz, Konfederacja.
Dziękuję.
Błażej Poboży, Kancelaria Prezydenta.
Dziękuję, dobrego tygodnia dla państwa.
Jacek Bartmiński, Polska 2050, Trzecia Droga.
Dziękuję uprzejmie.
Dorota Łoboda, Koalicja Obywatelska.
Dziękuję.
Paulina Piechna-Więckiewicz, Lewica.
Dobrego wieczoru, dziękuję.
Ja Państwu właśnie jeszcze raz dziękuję za to, że ten wieczór spędzicie z nami. Lajkujcie i subskrybujcie nasz kanał. Już lada moment dobijemy, mam nadzieję, do miliona subskrypcji. Też warto śledzić nasze tu YouTube'owe poczynania.